Witajcie widzowie! Nigdy nie miałem samochodu produkcji brytyjskiej. Uchodzą one za kłopotliwe w naprawach, drogie w częściach i ogólnie lepiej dać sobie spokój. Na szczęście nikt nie powiedział tego mojemu koledze Jackowi, dzięki któremu mogę Wam dzisiaj pokazać tego pięknego Jaguara XJ pauza S V12 drugiej serii. Jaguar XJ pauza S, a od 1991 roku Jaguar XJS po prostu, produkowany był przez bardzo długi czas. Debiutował w 1975 roku, a zastąpiony został dopiero w 1996, zatem ponad 20 lat. Jednak w tamtych czasach, w przypadku tej klasy samochodów, nie był to jakiś nadzwyczajny wyczyn, bo jeden z głównych konkurentów tego samochodu, czyli Mercedes W107 w przypadku Roadstera W107R, w przypadku Coupé W107C, produkowany był niewiele krócej, bo pomiędzy 71 a 89 rokiem. Produkcję Jaguara XJS możemy podzielić na trzy serie. Pierwsza do roku 81 pozbawiona była chromów na zderzakach. Druga seria, czyli taki samochód jak ten, miała już oczywiście te liczne chromowane ozdoby i wytrwała w produkcji do roku 91. 91 to gruntowna, przestylizowana forma Jaguara XJS, który już nie miał takich charakterystycznych w starym stylu lamp. Oczywiście znowu nie miał chromów, za to dostał takie pufiaste, modne w latach 90. plastikowe zderzaki i szerokie, czarne lampy upodabniające go do innych modeli tego producenta. Z profilu najłatwiej poznać te późne Jaguary po tym, że ta boczna szyba jest dużo większa i wypełnia cały ten otwór, nie ma już tej winylowej części. Zanim przejdziemy do szczegółów wyglądu, jeśli podoba się Wam ten test, to kliknijcie kciuka w górę, zasubskrybujcie Motopasję, jeśli jeszcze tego nie robicie i przyciśnijcie dzwoneczek notyfikacji, aby nie przegapić kolejnych testów. Jeśli znacie ludzi, którzy pasjonują się też tego typu samochodami, to udostępnijcie ten materiał na swoich socjalach. Na pewno więcej osób wtedy trafi na Motopasję i algorytm będzie szczęśliwy. Będzie też szczęśliwy, jeśli napiszecie jakiś komentarz. W ten sposób trafić będzie mógł ten test do większej ilości entuzjastów tego typu pięknych brytyjskich sportowych samochodów. A jak już właśnie mówimy o sportowych samochodach, to pierwsze, co rzuca się w oczy w opisie wyglądu tego samochodu, to to wielkie V12, które zajmuje niemal 1/3 wysokości tylnej klapy. Nikt nie mógł pomylić tego z jakimś biedniejszym samochodem. To jest Jaguar V12, to coupe napędzane jest V12. No właśnie, coupe, bo jak widzicie oczywiście jest to nadwozie zamknięte, ale kojarzyć możecie zwłaszcza z amerykańskich filmów, że występowały też XJS-y w kabrioletowym nadwoziu. Przy czym nigdy oficjalnie kabriolet nie powstawał w Coventry. Jaguary XJS Convertible powstawały we współpracy z Amerykanami i powstała ich jakaś niewielka ilość spośród blisko 110 tysięcy wszystkich wyprodukowanych egzemplarzy XJS-a.
XJS nigdy nie był moim ulubionym kotem. Według mnie ten samochód za bardzo zrywał ze stylistyką kultowego poprzednika, czyli modelu E-Type, i podobnie jak jego następca, czyli XK8, tak naprawdę zaczął mi się podobać dopiero niedawno, kiedy doceniłem to, jakie ma niesamowite proporcje. Ten samochód ma tylko 1,24 m wysokości, za to prawie 4,90 m długości, co sprawia, że wydaje się być nieskończenie długi. Ogromną część tego nadwozia stanowi przednia maska, która kapitalnie po prostu ucieka tam gdzieś daleko do przodu. Natomiast tył to znowu dach, który spływa do błotników takimi odwróconymi skrzydłami, które skrywają niewielką, niemal wpukłą do środka szybę. Fantastyczne detale stylistyczne, które Brytyjczycy dopracowali w tym bardzo nowoczesnym w momencie debiutu samochodzie. Zwróćcie też uwagę na koła. To nie są oryginalne koła od tego konkretnego egzemplarza, natomiast są to szprychowe koła, które świetnie uzupełniają styl lat 80. Ten samochód pochodzi z 87 roku, z połowy drugiej serii i według mnie nie mógłby kompletować się lepiej na żadnych innych kołach od tych. A to akurat zasługa Jacka, bo on wyjątkowo lubi dopracować swój samochód głównie za sprawą zawsze wyjątkowych kół. Przód to z kolei charakterystyczne błotniki wznoszące się ponad linię maski, doskonale widoczne zresztą zza kierownicy, które ciągną się do samego przodu samochodu i wieńczą je wielkie, prostokątne reflektory. Prostokątne w wersjach europejskich, ponieważ ten samochód przyjechał ze Stanów, musiał spełnić liczne amerykańskie federalne przepisy i wymogi. Między innymi spełniają je poprzez te okrągłe, tak zwane lampy zespolone. A na czym one dokładnie polegały? Te lampy to tak zwane reflektory typu sealed beam. Amerykanie wymyślili sobie na początku lat 70., że wszystkie samochody mają mieć takie same lampy dostępne z zewnątrz w kilku zaledwie kształtach, zatem powstało kilka średnic okrągłych lamp, kilka prostokątnych, kilka kwadratowych i miało się je domyślnie wymieniać z zewnątrz bez jakiegoś tam szperania pod maską. Sprawiło to, że bardzo dużo samochodów z Europy zostało skarykaturyzowanych przez takie właśnie dziwne lampy. Te na przykład są wspólne z na przykład Mercedesem W108, z Mercedesem W115, W114, ale już na przykład Mercedes W123 miał jedną lampę większą, drugą mniejszą wśród tych sealed beamów. Całe te sealed beamowe cuda skończyły się w latach 90. i bardzo dobrze, podobnie jak te ławeczki. Ławeczki, bo tutaj mamy tak zwany 5 mile bumper, czyli zderzak odporny na uszkodzenia do 5 mil. Jeżeli zderzylibyśmy się do tych 7-8 km na godzinę tym samochodem ze ścianą, z innym autem, to ani to inne auto, ani ta ściana, ani nasz samochód nie powinny zostać uszkodzone. Wygląda to paskudnie, aczkolwiek trzeba przyznać, że Jaguar w przeciwieństwie do Mercedesa całkiem nieźle poradził sobie ze zintegrowaniem tych 5 mile safety bumpers ze swoimi samochodami. Następnym dziwactwem, no dobrze, ciekawostką, jak chodzi o amerykańskie przepisy, które ten Jaguar musiał spełnić, są pasy bezpieczeństwa. Ponieważ ten samochód nigdy nie był wyposażony w poduszkę powietrzną, to musiał z przodu mieć pasy automatyczne. Tak naprawdę to są podwójne pasy, osobny pas biodrowy i osobny pas ramieniowy, który jeździ po specjalnej szynie, jest napędzany elektrycznie. Po przekręceniu kluczyka w stacyjce i zamknięciu drzwi, ten pas sam się na nas zapnie, sam nas zaciągnie i już jesteśmy zabezpieczeni. Możemy bezpiecznie jechać. Oczywiście po zatrzymaniu pojazdu, otwarciu drzwi, ten pas sobie wróci. Tyle tylko, że dalej musimy i tak zapiąć ten pas biodrowy. Jeśli tego nie zrobimy, to nikt tego nie sprawdzi, ale tak naprawdę jest to przykład takiego rozwiązania, które miało chronić pasażerów, a tak naprawdę to tylko wprowadzało zamęt. Żeby dostać się pod maskę XJS-a, to nie jest to takie proste, bo po pierwsze tutaj nie odbija maska od jakiegoś ogranicznika, tylko jest zwalniana. Potem druga rzecz ważna to to, że trzeba ją chwycić w samym środku, ponieważ jest tak duża, że wygina się i z czasem zaczyna po prostu tracić swoją integralność. Kiedy już ją podniesiemy, naszym oczom ukazuje się cudowne, piękne, wielkie, 12-cylindrowe serce o pojemności 5,3 litra i mocy około 300 koni mechanicznych, w Stanach około 260. Pomimo tylko tych 260 kilku koni i dość powolnego trzybiegowego automatu, ten silnik swoim ogromnym momentem obrotowym był w stanie rozpędzić tego kota do setki poniżej 8 sekund. To w latach 80. był naprawdę szybki samochód. Ale nie zawsze był to ten silnik. W pierwszej serii Jaguar XJS przejął bezpośrednio V12 ze swojego poprzednika z E-Type'a. Ten to już jest model drugiej serii oznaczony jako HE, High Efficiency, wysoko wydajny. Wysoko wydajny, bo ten wcześniejszy z E-Type'a spalał od 20 litrów w górę. Ten jest bardzo oszczędny, wystarczy mu od 16 w górę. Dla tych, którzy chcieliby Jaguara XJS-a z manualem, pozostają tylko te najwcześniejsze, które miały manuala jeszcze z E-Type'a lub w drugiej i trzeciej serii sześciocylindrówki, które były zestawiane ze skrzynią manualną. Pierwsza miała 3,6 litra pojemności i około 200 koni. Po liftingu tym drugim było to 4,0, które miało tych koni około 220. Po drugim liftingu powiększono też ten motor z 5,3 do 6 litrów i moc przekroczyła wreszcie 300 koni, czego w latach 90. już zdecydowanie po topowym modelu oczekiwano. Oczywiście, żeby zamknąć maskę, trzeba powtórzyć w odwróconej kolejności te same czynności, czyli za środek sprowadzamy ją maksymalnie do dołu, a następnie tą samą dźwigienką dociągamy. Nie ma tu mowy o żadnym trzaskaniu, podobnie zresztą jak za chwilę zobaczycie w bagażniku. Wszystkim Wam znana trójka prowadzących Top Gear powiedziała kiedyś, że różnica pomiędzy autem niemieckim i brytyjskim jest taka, że owszem, materiały i tu, i tu są znakomite, ale Brytyjczycy robią samochody tak, żeby się w nich czuć jak we własnym salonie. I Jaguar doskonale to pokazuje niesamowitą jakością użytych materiałów. Tutaj wszędzie jest pełno skóry, zarówno na siedzeniach, jak i na tunelu środkowym, jak i na drzwiach. Dodatkowo jest pełno ozdobników metalowych w przypadku drzwi. Listwa oddziela skórę od wełnianych dywanów, które potem kontynuowane są na podłodze.
Do tego mamy oczywiście bardzo dużo prawdziwego, a jakże drewna i nieliczne tylko elementy z plastiku, który przecież był wtedy szczytem mody w połowie lat 80. A jak to wygląda w praktyce? Zacznijmy od drzwi, na których mamy niewielką kieszonkę, głośnik i oczywiście chromowaną klamkę i dwa joysticki do elektrycznie regulowanych lusterek. Idąc dalej, zwróćcie uwagę na światło. Mamy pod nogami kierowcy i pasażera punkty świetlne. Jest oczywiście światełko przy suficie i są światełka na tylnych słupkach. Naprawdę Jaguar zadbał o to, żeby w nocy nie było w tym samochodzie ciemno. Idąc w stronę kwestii praktycznych, tutaj mamy wspominaną wcześniej dźwigienkę od otwierania maski. Tutaj mamy hamulec ręczny, który jest tak przemyślany, dodatkowo oczywiście zdobiony, a jakże, że jak go zaciągniemy, to on wraca do swojej pierwotnej pozycji, żeby nam było łatwiej wysiąść. A jak go w takim razie odpuścić? Pociągamy, wciskamy guziczek i już ręczny jest opuszczony, możemy jechać. Kierowca ma bardzo cienki wieniec bardzo dużej kierownicy, obszytej delikatną skórką, a za tą kierownicą widzi plastikowe, fakt, zegary, w których jest oczywiście prędkościomierz, obrotomierz, jest wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej, ciśnienia oleju, poziomu paliwa, amperomierz i szereg kontrolek. A za kierownicą mamy też dwie manetki. Ta od kierunkowskazów obsługuje dodatkowo tempomat, ta druga oczywiście wycieraczki. Z jednej strony jest stacyjka, z drugiej strony włącznik świateł. I idąc dalej na konsolę środkową mamy cztery takie duże, prostokątne przyciski, między innymi do świateł awaryjnych, które też bardzo dobrze pasują tutaj do wszystkiego, do takiego eleganckiego, trochę może ciężkiego stylu. Między nimi jest komputer pokładowy, elektroniczny komputer pokładowy, na dodatek możliwe jest przełączenie go z mil na kilometry, który pokazuje nam zużycie paliwa, średnie, chwilowe, pokonany dystans, średnią prędkość i oczywiście zegarek, bo to bardzo ważne. Poniżej znajdziemy radio, oryginalne jaguarowskie radio i pokrętła do sterowania automatycznej klimatyzacji, ale zamiast trybu auto po stronie siły nawiewu mamy powoli, normalnie, szybko i na szybę. Zatem nie jakieś 1, 2, 3, 4, tylko opisane to jest w taki sposób bardziej elegancki, można by powiedzieć. Konsola środkowa ciągnie się oczywiście dalej, przechodząc w tunel, gdzie znajdziemy wybierak zmiany biegów, jeszcze charakterystyczny dla starszych Jaguarów, później już miał taki inny kształt, takiego U. Obok niego mamy dalsze przyciski sterujące tempomatem, zapalniczkę i aż dwie popielniczki. Dwie popielniczki, no bo jeśli oboje przedni okupanci tego samochodu palili, no to żeby przypadkiem nie nakiepować na przykład tu na drążek zmiany biegów, każdy miał swoją popielniczkę. Myślę, że w tamtych czasach to była bardzo przydatna rzecz. Dalej mamy sterowanie elektrycznymi szybami i podobne przyciski tu na bokach, które służą nam do ogrzewania przednich foteli i do regulacji podpórek bocznych w fotelach. Zatem możemy te fotele przerobić na takie bardziej kubełkowe i na pewno wtedy będzie się nam jeszcze lepiej jechać.
Kończąc tą deskę rozdzielczą, przechodzimy do schowka, który jest bardzo ciekawy z kilku względów. Po pierwsze, na jego drzwiczkach jest lusterko. Spytacie, po co lusterko? Ano po to, że nie znajdziemy go tutaj, w słoneczniku. Zatem jeśli nasza towarzyszka będzie chciała poprawić makijaż, to właśnie do tego służy lusterko w schowku. Schowek ten jest też wyposażony w kilka dodatkowych elementów, które Jaguar prezentował każdemu nowemu właścicielowi. I są to takie rzeczy jak m.in. lakier do zaprawek, czy inne drobne mechaniczne pomoce. I bardzo duża ciekawostka, to jest, proszę Was, skrócona instrukcja obsługi na kasecie audio. Czy znacie drugi samochód, który miał coś takiego? Schowek przed pasażerem i kieszenie w drzwiach to nie wszystko. Mamy jeszcze schowek w podłokietniku i mamy też schowki z tyłu, ale spróbujmy się tam dostać. Fotel nie przejeżdża do przodu, jest tylko tyle miejsca. Wejdźmy tak, żeby Jackowi nie nabrudzić. Tutaj z tyłu, po bokach dość szerokich podłokietników, jest jeszcze dodatkowa taka mała skryteczka na jakieś drobiazgi. Dzisiaj spokojnie możemy tu włożyć na przykład telefon. Jeżeli już jesteśmy tu z tyłu, to zwróćcie uwagę, że tutaj też ta dwuosobowa kanapa jest wyprofilowana i powiem Wam, że jest na niej bardzo wygodnie, chociaż osobie o moim wzroście 1,80 m jest tutaj raczej bez okularów już na styk do podsufitki. I zwróćcie uwagę, czy ja jestem w stanie w ogóle usiąść sam za sobą. O, fotel się zablokował, kolana mi się tu jakoś mieszczą, ale to nie jest pozycja, w której chciałbym podróżować gdzieś dalej. Myślę, że jednak Jaguar to jest bardziej takie 2 plus 2, czyli dwoje dorosłych, dwoje dzieci i w takich warunkach, z tym ile oferuje bagażnik, co za chwilę zobaczycie, na pewno można komfortowo pojechać na wakacje. Jaguar XJS to Grand Tourer, zatem zrozumiałe jest, że coś czasem trzeba nim przewieźć, zwłaszcza jeśli jedziemy na jakiś weekend albo wręcz wakacje. No i do tego służy właśnie ten schowany pod tą bardzo długą tylną klapą bagażnik. Bagażnik, który nominalnie jest bardzo mały, bo ma tylko 305 litrów. Ale to jest kolejny przykład na to, że dawniej inaczej się liczyło te litry, bo ten bagażnik jest bardzo głęboki. W sumie wydaje się, że jest tutaj na pewno więcej niż 300 litrów. Poza tym mamy takie dwie, nazwijmy to kieszonki po bokach podłużnic i oczywiście bardzo głębokie główne koryto. Mieści się tutaj też pełnowymiarowe koło zapasowe na oryginalnej feldze i pod tą pokrywką jest akumulator. Zatem naprawdę i wygospodarowano dużo tej przestrzeni. Część już została zagospodarowana niezbędnymi rzeczami, ale tak naprawdę patrząc po tym, jak mój plecak ginie w tym bagażniku, wydaje się, że naprawdę jest w nim dużo miejsca. I jeszcze jest tutaj ciekawa tabliczka, no bo gdzieżby Brytyjczycy z tego zrezygnowali. Nie uderzać, nie zatrzaskiwać, zamykać delikatnie, tak jak tam pokazuje piktogram, czyli dosuwamy, dociskamy, klapa zamknięta.
Każdy klasyk wzbudza zainteresowanie, ale kształty tego są po prostu piękne. Plus te proporcje. Super niski, super szeroki, super długi. Po prostu piękny. Z drugiej strony do takiego niskiego samochodu ciężko się wsiada. Silnik V12, dziś motoryzacja już tego nie potrafi. Z drugiej strony może i dobrze, bo według Jaguara ten nowszy jest super oszczędny, bo pali tylko 16 na 100, a ten starszy palił 20 na 100. Pomimo ponad 40 lat na karku, ten samochód oferuje wszelkie wygody, których oczekujemy po współczesnym luksusowym samochodzie. No może poza multimediami, ale czy to aż taka wada? Jedyne, co może irytować, to kiepski promień skrętu. Ale czy będziemy tym samochodem chcieli jeździć na zakupy? Chyba nie oczekujecie, że będziemy robić test Kamila w Jaguarze XJS-ie. Niesamowity jest w ogóle sposób odpalania tego samochodu. To się odbywa w takim momencie dosłownie takiego szumu i już V12 pracuje. Muszę się Wam do czegoś przyznać. To jest drugie podejście do nagrania tego samochodu. Nagrałem go jesienią i niestety zawiódł mikrofon. Mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie dobrze i zaczynamy ponowne wrażenia z jazdy XJS-em. I zacznijmy od tego, że jest fatalna widoczność. Siedzimy oczywiście bardzo nisko i to jest bardzo przyjemne, to jest takie typowo sportowe, ale lusterka są malutkie i takie typowo w stylu lat 70. Za wiele w nich nie widać. Środkowe oczywiście obejmuje nam całą tylną szybę i wystarczy, ale umówmy się, trzeba naprawdę uważać, kiedy się tym samochodem jeździ, żeby przypadkiem przy cofaniu tym bardzo długim tyłem w coś nie dotknąć. Dynamika jazdy tego samochodu jest niesamowita. To jest trzybiegowy automat, którego taką naturalną pracą, tak jak teraz sobie jadę 50 na godzinę, jest 1200 obrotów. To jest niebywałe, jak wolno obrotowy jest ten silnik. Jednocześnie, żeby nim maksymalnie przyspieszyć, to nie wystarczy wcisnąć pedału przyspieszenia do oporu. Nie, wówczas odbiłby na następny bieg już przy około 4000 obrotów. Natomiast jeśli chcielibyśmy faktycznie gwałtownie przyspieszyć, to musimy zredukować na dwójkę. O, teraz mamy niecałe 2000 obrotów. Jesteśmy wprawdzie w terenie zabudowanym, więc nie pojedziemy szybciej niż 50. Spokojnie zaraz z niego wyjedziemy. To coś więcej powiemy o przyspieszaniu. Natomiast na tą chwilę mogę Wam powiedzieć o komforcie. Komfort jazdy jest niezrównany. To auto płynie po drodze, płynie na tych dużych, dość baloniastych, ale też większych o jedną cal niż seryjnie kołach. I komfort jest w zasadzie porównywalny chyba właśnie dokładnie z tym wspomnianym wcześniej Mercedesem SLC, jego głównym konkurentem z epoki. Jazda to oczywiście nie tylko komfort resorowania, to nie tylko komfort płynący z opon. Jazda to też komfort płynący z tego otoczenia, z tych wszystkich materiałów, które cudownie pachną, które powodują, że jadąc tym samochodem jesteśmy naprawdę w najlepszej jakości wnętrzu, bardzo przyjemnym i bardzo takim dopracowanym. To teraz wrzucamy dwójkę I bardzo sprawnie się rozpędza ten samochód, naprawdę momentalnie jesteśmy na tych 90 na godzinę. No w końcu Grand Tourer z ogromną, blisko 300-konną V12 pod maską. Coś niesamowitego, piękny samochód, piękna jazda. Jak na samochód luksusowy przystało, jest ten samochód doskonale wyciszony. Nie mamy tu wprawdzie drzwi bezramkowych, jak właśnie we wspominanych już kilkakrotnie Mercedesach, ale wyciszenie jest naprawdę jak na lata 70. niezwykłe, a nawet na współczesne samochody bardzo dobre. Weźmy też pod uwagę, że przecież to jest samochód, który przechodził renowację, zatem tu wszystko było rozebrane, złożone, tutaj nic nie zgrzypi, jedyne dźwięki, które słyszymy, to po prostu od uginającej się skóry i są one bardzo przyjemne. To, na co na pewno warto zwrócić uwagę, to to, co przed chwilą robiłem, czyli nawracanie. Zwrotność nie jest mocną stroną XJS-a. Tak naprawdę to jest, jak na swoją długość, bardzo słabo zwrotny, jest taką wielką, ciężką kolubrynką, ale w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, dlatego że, no umówmy się, nie jeździmy tym samochodem do supermarketu, nie musimy nim precyzyjnie parkować, on ma się dobrze prowadzić i to naprawdę robi. Zawieszenie bardzo dobrze wybiera nierówności i nie niepokoi nas hałasami czy jakimikolwiek stukami dobiegającymi z układu jezdnego. Jaguar XJS V12 Coupe to nie jest klasyk, którego rozważysz jako alternatywę dla dużego Fiata czy Opla Rekorda. On będzie miał dużo lepszą dostępność części od tamtych dwóch, ale ceny tych części przyprawią cię o zawał. No i z rodziną na weekendowy wypad łatwiej będzie pojechać jednak klasycznym sedanem, nawet dwudrzwiowym, niż takim coupe 2+2, do którego do tyłu jest ciężko wejść, a bagażnik nie jest zbyt duży. A po zatankowaniu ponad 90-litrowego zbiornika paliwem minimum 98-oktanowym z Twojego konta zniknie około połowa wypłaty. Z drugiej strony to właśnie ten paliwożerny, cudownie brzmiący silnik V12. To niezwykłe, piękne, bogato zdobione nadwozie. To niesamowite wnętrze wykończone materiałami, których próżno szukać we współczesnym samochodzie, nawet z tak zwanej półki premium, sprawiają, że ludzie kochają te auta. I po tym teście ja ich doskonale rozumiem.